W tym przykładzie liczymy taki logarytm. Nie wiemy jeszcze, ile to jest, więc wpiszemy tutaj po znaku równa się niewiadomą c i teraz korzystając z definicji zapiszemy, że trzy do potęgi c ma być równe osiemdziesiąt jeden. Następnie musimy przypilnować, aby po lewej i po prawej stronie zapisać potęgę o tej samej podstawie. osiemdziesiąt jeden możemy zapisać jako trzy do potęgi czwartej. I teraz, jeżeli chcemy zachować znak równości między lewą i prawą stroną, to c musi być równe cztery. I to jest ta liczba, którą wstawiamy w miejsce niewiadomej. No i zrobione. trzy do potęgi czwartej daje nam osiemdziesiąt jeden.